Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy skijumping.pl na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Olek, czy ty czujesz, że zrobiłeś wystarczająco, żeby jutro wystartować?
Myślę, że tak.
To czekamy na werdykt. Dzisiaj trochę więcej napięcia od rana, w związku z tym, że to nie był taki trening typu trening, tylko od razu walka o kwalifikację?
Tak. Było jakieś napięcie, tak? Ja wiedziałem, że jest nas pięciu, skacze czterech, tak? I wiedziałem, że mam misję do wykonania. Myślę, że to nie był normalny trening. Jak wiadomo, na małej skoczni jest nas pięciu, startowała nas pięciu. Tutaj jeden odpada i, że tak powiem, miałem misję do wykonania. Myślę, że ją wykonałem, bo podchodziłem do skoków bardzo rzetelnie i te skoki były na bardzo wysokim poziomie. W moim wykonaniu jestem naprawdę zadowolony z tych skoków, były powtarzalne. W ostatnim skoku może trafiłem na trochę gorsze warunki i nie umiałem odlecieć tak na dole, ale też w cięższych warunkach skoczyłem nieźle, więc jak najbardziej mogę być zadowolony z dzisiejszego dnia w moim wykonaniu.
Olek, a Tomasz podał wam zasady kwalifikacji, warunki, jak to będzie wyglądało, czy nie?
Nie, nie podał nam i ja się na temat tych wyborów nie wypowiadam. To nie moja kwestia.
Dobra,
Zobaczymy. Ja czekam. Może będę zdenerwowany, może nie.
ale jeszcze jedno pytanie. Czy ten skład, czy Tomasz coś mówił, że ten skład, który będzie na indywidualny konkurs, on będzie też na konkurs drużynowy, czy nie?
Żadnych rozmów o składach nie było.
To ja zapytam o tę skocznię. Ona kryje jakiekolwiek niespodzianki przed tobą, bo wydaje mi się, że częściej tutaj chyba skakałeś przez ostatnie lata niż na Wielkiej Krokwi nawet.
Tak, dokładnie. Więc nie, jakiś tajemnic przede mną nie kryję, tylko trzeba dmuchać pod narty. To tyle.
A ta wysokość robi nadal wrażenie, czy da się do tego przyzwyczaić po wyjściu z progu?
Da się przyzwyczaić, to jest fajne, tylko też trzeba to umieć opanować i się do tego przyzwyczaić, ponieważ robi to na początku, jak powiedziałeś, wrażenie, ale nie można tam popełnić błędu, trzeba zachować spokój.
Olek, jeszcze pytanie o wczorajszy bowling. Widzieliśmy wyniki, warunki, rozumiem, nie zagrały, że to się skończyło ostatnie miejsce. <laughs>
Tak, warunki, no atmosfera, atmosferyczne warunki tam w ogóle jakieś złe panowały, znosiło to w prawo, w lewo, ja nie wiem, wiało tam. No ale nie wiem, długą przerwę miałem, nie grałem bardzo długo, już nie pamiętam ile lat, ale fajnie, trochę potrenować będzie dobrze.
Widziałeś wypadek Petera Prevca albo gdzieś się udał?
Widziałem zdjęcie w internecie i no nie fajnie to wyglądało. Już naszego doktora wzięli do siebie, żeby tam pooglądał Petera, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że to skończy się jakoś przyjemnie.
Dobrodošli doma, dobrodošli v Planici.